To nie pluszowy miś, ani kwiaty.
Pluszowy miś, ani kwiaty.
To też nie diabeł rogaty, ani miłość.
To też nie diabeł rogaty, ani miłość.
Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze.
Jedno płacze.
Wjeżdżam.
Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teście, się wjeżdża, się wjeżdża.
Się klepnąłeś.
Się wjeżdża, dojebana łapa, ooo!
Ej yo! Home run!
Ooo!
Nie diabeł rogaty, ani miłość.
Ani kwiaty, ani miłość. Kiedy jedno płacze.
Jedno skacze. Nie! Ty, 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 ty.
Pomagam.
Nie rzuci ziemi skąd nasz.
Я залетел просто, залетел, буф, въебало нахуй, обои, <laughs> обои.
Ja twoja mama jebala. I'm joking. I love you. I'm very sorry.
No ja mówię smutno teraz przez ciebie, widzisz?
Ej, jaraj się.
Jaraj się, jaraj.
Dobra, wjeżdżam! O! Nie włączyłem muzyki, dlatego przegrałem, kurde! Patrz co mam. Bierz maga. Nie rzuci z ziemi skąd nasz ród. I my naród, polski ród. Królewski szczep gwiazdowy. Nie damy, by nas gnębił wróg.
Trafił.
Tak nam pomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Pięknie, Kamil! Krwi ostatniej kropli z żył.
Dalej.
Run, home run. Go please. I love you, I love you.
Primo.
Poznałem ją w namiocie na wylocie.
Jakiś kutas do mnie pisze.
Dzięki.
<laughs>
A ja nigdy.
Ej, pamiętasz?
No właśnie.
Ogólnie ja miałem bombę.
No który mnie zblokował? No niebieski debil, kurde.
No ten kurde, cel niebieski.
Powiedział, że mnie kocha. A nie, to ja.
No, <laughs> powiedział, że mnie kocha. Ja nie wiem, z czego tu grać.
Oni se walą konia na outside.
Ja też. <laughs>
Weź się odwal, nie robiłem tego z tym.
Kto ma bombę? A ja mam bombę!
Ja pidole.
Ty, patrz na mnie. Patrz, co ja robię. Ja tak skaczę po tej drabinie. Biały czy czarny?
Czarny nigger.
A ja mojego nigera gdzieś zgubiłem, muszę go znaleźć.
Mówię, że mnie rozwalisz?
Tak będzie zaraz. Ej, zostaw moją strefę, ty nigerze. Ej no.
No wiesz, Kamil.
Ty wygrałeś czy ja?
Ja.
Dobra, do dupy jest jakaś ta gra. Będę cię bił, aż... O, no i jesteś uwięziony. Co za delfin? To jest baba? No. O, szukacie pajączka, jak usłyszycie psyt.
Ja bo jestem sam. E! E! Kurde! No kurde, pająk też był! E!
Ten klucz?
Ja pidole!
To już?
Mordę zamknij! Mamy banany! Mam banany! O, o. O, o. Nie zrobię tak. Tak nie zrobię.
Nie, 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 nie.
Idzie!
Ja też pewnie zaraz wstanie.
No idzie ten jest walony koń. Dobra, biorę tego. <laughs> Siadaj!
Nie zdążyłem.
Eee, siadaj! O, w dupę!
Dobra. O!
Umieram! Dobra, biegnę. Weź mi broń dupy. Koń, gdzie jesteś? Czemu cię nie ma, jak cię potrzebuję?
Siadaj!
Nie mogę, bo ją trzymam, ona wtedy... Z... Nareszcie się udało. O, gówno. A se wyjdę.
O gówno.
Dla szczęścia.
Ej, w ogóle spójrz na tego dziadka, nie? Tego, moją postać.
No.
Jak to jest w starości taki?
Fuj.
<laughs>
<laughs> Pa, za dupę ją trzymam. Pa, zobacz.
Ty, rel.
Cześć.
<laughs>
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz.
Kurde, koń jakiś świecący tam jest. Ej, co to?
O, w dupę. O!
O, jara się. Kurde. <clears throat> Nie wodą, nie wodą.
Kurde, krokodyl!
<laughs> Krokodyl. Driftem, kurde, wchodzę.
Obija driftem biedę. Ej.
Pidole. O kurde.
Jo pierdolę. O kurde, ząbek. O kurde, ząbek. Właśnie, kurde, zamknij mordę.
<laughs> Norel. O!
O!
Kurde, co się dzieje? Pomocy!
No właśnie obsmarkałem, kurde.
Uuuu.